Miłość w sanatorium. Autor Dorota Śrutowska. I tak oto z dobrego wykluwa się zło. Miała babcia Regina rację. Właśnie teraz Jadwiga odczuwa to na własnej skórze, w całej okazałości. I jest nieszczęśliwa jak nigdy dotąd. I płacze po kątach. Choć ona nigdy przecież nie płacze. Zło, które się wykluło, jest naprawdę straszne. Co teraz robić? Ale od początku. No może początek nie pasuje do tej babcinej prawdy życiowej, bo zachorowali i ona, i jej mąż Zbyszek. Więc dobra nie było. Jednak ona tę historię widzi od momentu radosnego, gdy dostali sanatorium na koszt ZUS-u. W dodatku mogli pojechać tam razem, w jednym terminie i do tego samego miejsca, choć obydwoje cierpieli na całkiem inne schorzenia. Gdyby była mądrzejsza, wiedziałaby wszystko już w momencie podróży PKS-em relacji Warszawa i Inowrocław, podróży na koszt ZUS-u. Trzeba było już wtedy podrzeć skierowanie, zawrócić męża z drogi, nawet do lekarza zadzwonić, żeby cofnął mu skierowanie. Po prostu nie jechać nigdzie i byłoby jak dawniej. Ale Jadwiga nie była zbyt mądra. Więc tylko zdziwiła się na widok męża, jego wyprasowanej niebieskiej koszuli, która podkreślała jego opaleniznę i błękit oczu, nowiutkiej marynarki, krawata. Skąd on go wziął? No i zapach prawdziwych perfum. I cieszyła się, że jadą razem. Głupia, głupia, głupia. Nic nie przeczuwała. Jeszcze perfumy chwaliła, że ładnie pachną. Tfu! Potem dojechali na miejsce. Dotarli taksówką pod sanatorium, zwykle skąpy, teraz słowa na wydatek nie powiedział. To też mogło ją zastanowić. Wypakowali się i zajęli swój pokój. W drodze do pokoju też było dziwnie, bo mąż rozglądał się dookoła, strzelał oczami na prawo i lewo, a krok miał tak sprężysty, że wydawał się podskakiwać. A przecież był po zawale i w domu nie raz, nie dwa dawał jej odczuć, jak bardzo musi na siebie uważać. Teraz zaś oznajmił, że po południu jest wieczorek zapoznawczy i koniecznie trzeba tam się zjawić. Gdzie on zdążył się dowiedzieć o wieczorku? I poszli na ten wieczorek. Nadal nic nie podejrzewała. Może nie była zbyt zadowolona, bo niby była tam z mężem, ale jakby sama. W domu był zawsze cichy, nie dyskutował, siadał przed telewizorem, pił piwko i chłopa nie ma. Żeby gdzieś wyjść, coś zrobić? Wołami się nie dał zaciągnąć. A tu? Wodzirej. Przy stole nie usiedział. Tego zagadał, tamtą do tańca porwał. Rozgadany, uchachany. Jego śmiech słyszała w całej sali. Kręciła się na krześle i marudziła, dając mu do zrozumienia, że się nudzi, że jest niezadowolona.
Nic sobie z tego nie robił. Niepodobne to do niego, ale co tam, machnęła ręką. Mężczyzn było mało, panie, chyba wszystkie oprócz niej, chętne do zabawy, co będzie mu bronić? Niech szaleje. Może trochę smutno, że nie z nią tańczy, ale naprawdę powodów do niepokoju Jadwiga nie widziała. Potem były kolejne wieczorki, właściwie codziennie. Chodziła na nie razem z mężem, ale coraz bardziej się nudziła. Zbyszek był na nich nieuchwytny. Podpierała ścianę raz, drugi, aż wreszcie postanowiła z tym skończyć. Zresztą od tego siedzenia zaczynał ją boleć kręgosłup. Zaprzepaszczała wszystkie pozytywne zmiany, które codziennie wyczarowywał w jej ciele terapeuta. Jak Zbyszek chce się wyszaleć, niech szaleje, ale ona nie będzie tu czasu traciła. I zamiast na potańcówkę szła do pokoju i włączała telewizor. Oglądała na leżąco, żeby plecom dać odpocząć. Nie tak wyobrażała sobie ten wyjazd, więc była zawiedziona. Jednak zbliżającego się niebezpieczeństwa nie przeczuwała. Wszystko się zmieniło po sobotniej wycieczce do Kruszwicy. Nie pojechała. Była już kiedyś na Mysiej Wieży i choć to niezwykle malownicze miejsce, z przepiękną panoramą jeziora Gopło, no i z tą historią, to nie chciała patrzeć na Zbyszka otoczonego wianuszkiem kobiet i snuć się samotnie. I na zakolegowanie się z sanatoryjnym towarzystwem też nie miała ochoty. Zbyszek wyruszył więc sam. A gdy wrócił, zaczął opowieści.
Wiesz, ta Jola kojarzysz. Taka drobna blondynka z tym takim ładnym kolorem włosów. Nie kojarzysz? No ta, co jest na rehabilitacji onkologicznej. No ta, co wszyscy faceci się za nią oglądają.
Chwileczkę, jaka Jola? Jola to, Jola tamto, Jola powiedziała. Z ust mu to imię nie schodziło. A jej rozdzwoniły się w głowie dzwonki alarmowe i serce zaczęło walić z niepokoju. Chyba zaraz będzie miała zawał. Ale bez nerwów, spokojnie, to jeszcze nic nie znaczy. Próbowała się opanować. Jednak znaczyło. Zrozumiała to w całej bolesnej pełni następnego ranka przy śniadaniu, w niedzielę, po nocy prawie nieprzespanej. Nawet zobaczyła tę Jolę z bliska, bo mąż zaordynował przeniesienie do jej stolika. Zamienił się miejscami z jakąś starszą parą i rozpoczął swoją śpiewkę.
Jolu, podać ci masło? Nalać kawusi? Skosztuj jajeczka takie świeże i miękkie, jak lubisz.
Zaraz, zaraz, a masło i jajeczko dla Jadwigi? Gdzie? A kawusia dla niej? Słowa nie mogła wydusić, taką ta niesprawiedliwość męża ubodła i okrucieństwo. Obsługuje obcą kobietę przy stole, nadskakuje jej, a ją, żonę, ledwie zauważa. Lekceważy. Niewiele przełknęła, bo dławiły ją z trudem powstrzymywane łzy. Oni jeszcze jedli, a ona już się zrywała i pobiegła do pokoju płakać.
Płakała do wieczora. Mąż nawet do niej nie zajrzał. Wieczorem oczywiście miała być potańcówka. Nie zamierzała pójść. Zbyszek na pewno tam był. I ta cała Jola. Jadwiga jednak wolała rozpaczać w samotności, niż widzieć, jak mąż obtańcowuje tę zdzirę. Inowrocławska piękność, psia kość. Nie chciała patrzeć na wyprasowaną koszulę męża, wyglancowane buty, elegancki krawat, a zwłaszcza nie chciała czuć zapachu tych perfum. Jednak wizje jego tańca, przytulania się, które wyobraźnia coraz boleśniej podrzucała jej do głowy, wypchnęły ją z pokoju. Potargana, nieumalowana, z zapuchniętymi oczami, w nieładzie. Nic jej to nie obchodziło. Lepiej jednak zmierzyć się z rzeczywistością, niż pozwalać, by umysł wymyślał niestworzone rzeczy. Wpadła na salę. Jakżeby inaczej? Tańczył z nią. Wymachiwał nogami, wirowała spódnica. Patrzcie, jaki amant! I nagle coś się w niej przełamało. Dość tego nieszczęścia, płakania. Wystarczy tych katastroficznych myśli. Jadwiga poczuła wściekłość. Mąż jest jej i niech sobie żadna Jola, po przejściach czy bez przejść, ładna czy brzydka, z włosami blond czy czarnymi, nie wyobraża, że to się zmieni. Zbyszek też niech sobie nie myśli, że jest kawalerem, szczypiorkiem. Ma rodzinę, żonę i zdaje się, że trzeba mu o tym przypomnieć. Już ona, Jadwiga, zaraz zrobi z tym porządek.
Espresso rehabilitacyjne.
Niestety, nieznane są jeszcze zabiegi leczące złamane serca. Ale jeśli grozi Ci utrata zdolności do pracy z przyczyn zdrowotnych, lekarz orzecznik ZUS może wysłać Cię na rehabilitację leczniczą. Oczywiście pod warunkiem, że jesteś ubezpieczony w ZUS. Na przykład z umowy o pracę, prowadzonej działalności lub pobierasz rentę okresową z tytułu niezdolności do pracy, zasiłek chorobowy albo świadczenie rehabilitacyjne. Możesz rehabilitować schorzenia narządu ruchu, narządu ruchu po wypadku, układu krążenia, narządu głosu, psychosomatyczne, po leczeniu nowotworu gruczołu piersiowego oraz ośrodkowego układu nerwowego. W zależności od schorzenia rehabilitacja może odbywać się w systemie ambulatoryjnym, gdy codziennie dojeżdżasz na zabiegi z miejsca zamieszkania, lub stacjonarnie, czyli gdy całodobowo przebywasz w ośrodku rehabilitacyjnym. ZUS nie dysponuje swoimi placówkami. Zawiera umowy z ośrodkami, które muszą spełniać określone wymagania prawne, kadrowe, lokalowe i medyczne. Ośrodki te zlokalizowane są na terenie całej Polski, w tym w miejscowościach uzdrowiskowych. ZUS pokrywa koszty rehabilitacji, leczenia, zakwaterowania, wyżywienia i opłaty uzdrowiskowej. Zwraca też koszty dojazdu najtańszym środkiem komunikacji publicznej do ośrodka rehabilitacyjnego i z powrotem. Pamiętaj jednak, że nie bierze odpowiedzialności za nawiązywane relacje i wynikające z nich straty moralne. Wystąpili Błażej Macierowski, czytała Agnieszka Paluszek.